To nie pytanie do mnie, nie
A, no to dobrze, to się
Nie, natomiast myśmy złożyli.
Powinna
Sprzedać.
Deweloper, tak? Tak. To chciałem zgłosić po prostu, że mimo tego, że dojazd jest już czynny i jest drożny, mimo tego dalej inspektorzy w zeszłym tygodniu stanowią, że dojazd nie był prowadzony przy ulicy Dniowej.
Ja nie mogę.
To jest jedna kwestia. Druga, chciałem się zapytać o kwestię podłączenia kabla zasilającego budowę, która została poprowadzona do ulicy Dyniowej. Czy było wydane przez gminę zezwolenie na zajęcie pasa drogowego?
Na to
No to jest pytanie chyba do przedstawicieli gminy.
Drogi. Ja znaków żadnych nie widziałem. To jest bardzo dobre pytanie i proszę, to ewentualnie radny zanotuje i to zweryfikujemy.
Ponieważ
Proszę, aby było ładnie powiedzieć.
kabel został poprowadzony, został
Nie, niech zanotuje to w protokole.
Proszę powiedzieć, panie radny. Tak zostało, on został zrobiony,
został, ale panowie, no chciałem tylko dokończyć. Ten kabel został poprowadzony, został podłączony, została postawiona skrzynka i łącze zostało ogrodzenie na granicy posesji Tak, bez żadnego uzgodnienia z właścicielem tej działki.
na granicy działki.
I dopiero po interwencji został odłączony, kabel dalej tam jest. Nie jest podłączony, ale jest dalej. I teraz pytanie, kto na to zezwolił? No bo musiał być oczywiście zgłoszenie zgłoszone prac, prawda? Urzęd gminy. Bo trzeba dostać zgodę, trzeba termin budowy, termin prac trzeba mieć wyznaczony. I mnie to interesuje, kto za to wydał zgodę i dlaczego to nie zostało uzgodnione chociażby z właścicielem tej posesji, na której postawili mu skrzynkę. To jest działka 599?
600.
600. No tak, jest kwestia. Dziękuję.
Czy ktoś tam jeszcze ma pytanie?
Ja mam jeszcze jedno pytanie, jeżeli mogę. Chciałem zapytać o kwestię taką hasła Państwa, jeżeli chodzi o kampanię po stronie mieszkańców i jednym jakby z warunków dalszego budowy osiedla jest poprowadzenie dalej drogi, która jest Paprykową, która prowadziłaby do bodajże Libre, ale wymaga ona wydania decyzji ZRID. Czy nie otwiera się Państwu w tym momencie jakby no straszny żal za to, że jednak tego głosu za mieszkańcami nie ma, a robi się teoretycznie krok w stronę dewelopera? Czy taki ZRID, jest szansa na to, że taki ZRID nie zostanie wydany?
Szczególnie, że alternatywna droga już istnieje. Jest poprowadzona alternatywna droga.
Chodzi o drogę.
Paprykowej jest ZRID?
Chodzi o przedłużenie Patrykowej.
Pytam się, planowane.
Tak, to jest odcinek tutaj, tak. I to są prywatne działki, które trzeba tylko i wyłącznie trzeba tylko i wyłącznie wywłaszczyć. A tutaj istnieje dojazd do osiedla już poprowadzony w działkach wykupionych przez dewelopera. I mogłaby ta droga być tędy. A będzie prowadzona tędy.
Dojazd do osiedla jest dopiero po lewej stronie, nie mogło.
Tak, ale tutaj zanim ta Droga powstała, wszystkie transporty będą prowadzone tędy, tu jest droga jest utwardzona płytami, te działki są wykupione. One są w tablicy informacyjnej podane, że budowa obejmuje też tą działkę. Tą działkę, która jest, bo tu jest taki pas, to jest akurat ta infrastrukturalna, tak, ale tutaj ta działka obok jest wykupiona przez dewelopera też. Ta tutaj. Nie, ona jest w tablicy informacyjnej budowy. Tak, jest na pewno ta działka jest też uwzględniona tutaj, ta jest ta parapetowa. Ta działka jest uwzględniona i będzie poprowadzony dojazd też. I ten dojazd właśnie tak będzie wykonany tutaj, mógłby swobodnie być poprowadzony tędy, skoro już ten teren jest kupiony przez dewelopera i dojazd jest na razie jeszcze w takiej formie nie do poprowadzonej płytami betonowymi. Jest poprowadzony. Bez szkody wtedy i krzywdy dla właścicieli tych terenów, skoro już i tak teren został wykupiony i tam będą można droga poprowadzona.
Prywatny dojazd jest od ulicy Chmielnej, tam wiadomo, Nowotarski.
Ale No dobrze, rozumiem, ale
Czy to jest droga, czy to jest to, co ten pan mówi tak przez środek, to jest droga gminna, to jest część gminy?
No.
To nie jest gmina, to jest prywatna działka.
Do tego miejsca na razie jest wykupiony, jest obecnie droga. Tutaj na razie jeszcze są działki. Jeszcze tego odcinka nie ma. Wybudowanego.
Czyli tu jest w trakcie
Tak, to jest tutaj. Tak, te obydwie działki, czy te działki dwie są działkami prywatnymi. Jakie są numery tych działek?
To jest wyżej chyba.
590, 589. Przedłużenie Paprykowej, prawda?
Tak. 590, 589, tak?
Tak.
Tak jest.
I to są działki prywatne i ma tam przebiegać droga, którą gmina zaplanowała, ale jeszcze w tej chwili nie została wszczęta procedura o wykupie tej drogi. Więc czy jest możliwość po prostu wejścia tej drogi, nie korzystania tutaj z kontynuacji tej paprykowej, żeby zostawić tym no, prywatnym właścicielom te działki?
Jeżeli już musimy komuś zabrać deweloperowi.
Ale już deweloper wykupił ten teren i jest poprowadzona tam
No, na jego użytek w końcu.
Jest droga
droga, więc można z niej skorzystać.
No ale po co, no ale nie musimy od razu krzywdzić osób prywatnych, tak?
No tak.
Znaczy dodatkowa akcja jest taka, że jeżeli jakikolwiek dojazd dodatkowych osiedli będzie puszczony, czy to przez Harmony, czy tam przez Dyniową, jakkolwiek to zwał tam obok, no to patrząc na to, co tam teraz się dzieje, w jaki sposób do tego przedłużenia Paprykowej trzeba wjechać. Tam jest taka gigantyczna skarpa, że po prostu lepiej nie mówić. Ja nie wiem, w moim odczuciu, wiedząc o tym, że jeszcze dodatkowo ileś tam, nie wiem, 100 samochodów czy tam 100 rodzin miałoby dojeżdżać, to docelowo, jeżeli to nie będzie dojazdem osobnym całkowicie, nie korzystającym z dojazdu od ulicy Chmielnej, tym, który w tej chwili wchodzi w Sezarsową, no to tak by było bezpieczniej. No. My na Dyniowej nie mamy przedłużenia zaplanowanego, a tak naprawdę patrząc na wszystkie konsekwencje, które będą w trakcie budowy, w trakcie dojazdu, czy jakichkolwiek innych rzeczy, one jakby nie było cały czas mieszkańców będą dotykały.
Ale same drogi na Harmon nie są drogami wybudowanymi i zaprojektowanymi, żeby być drogami przelotowymi. To jest podstawowa kwestia. Tam Państwo na jednym ze zdjęć zobaczą, zresztą o tym fragmencie mowa, który jest ułożony aktualnie z płyt budowlanych.
To osiedle nie jest przystosowane do tego, żeby tamtędy szedł ruch taki przelotowy, łączący osiedle Harmony z kolejnymi etapami kolejnego dużego osiedla.
No nie może, bo tam nie ma chodników po prostu. Rurociąg musi jeszcze jakby ruch musi być ograniczony do ruchu
Plan
Nie ma możliwości rozbudowy też, bo tamten już działka drogowa jest na tyle wąska, że już nie ma możliwości wybudowania sobie chodników, poszerzenia tego.
To jest zmiana ostatnich miesięcy. To jest zmiana pod inwestycje.
No nie.
Już musi zostać tak jak jest. Bo dalej już są tereny prywatne znowu albo ZRID, albo nic się nie dzieje.
Znaczy, my mamy świadomość taką, że w momencie, kiedy te osiedla będą łączone ze sobą właśnie tymi bocznymi drogami, to wszelkie możliwe kwestie, te, które nas dotykały wcześniej, czyli akcje parkingów, jakichś innych tego typu rzeczy, będą się zwrotnie na nas przelewały w momencie, kiedy osiedle na tym osiedlu zostanie powielony ten błąd i znowu te miejsca nie zostaną zagwarantowane, bo wiedząc o tym, że tam będzie dojazd, to ludzie mający problem z miejscem, albo ci, którzy będą mieli domy zaraz tutaj blisko tego zjazdu, będą szukali miejsca na Dyniowej, na Harmony i jakby biorąc pod uwagę świadomość tych rzeczy, które nie zostały przez dewelopera zaplanowane, no to my będziemy ponosili jako mieszkańcy tych konsekwencje, tak?
Ktoś jeszcze?
Ostatnie, najmniej ważne pytanie. Jeżeli już wpisujemy i mam możliwość zadania je deweloperowi tak wprost, że może odpowiem. Dlaczego na Harmony, mieszkańcom osiedla Harmony, mieszkańcom północnych działek, gdzie deweloper wiedział, że przebiega rurociąg paliwowy, dlaczego tym właśnie mieszkańcom i tylko tym wpisał w aktach notarialnych wprost, literalnie, prawo postawienia bloku narzędziowego na działce, gdzie dziś wiem, że musiał mieć taką świadomość, że to jest absolutnie niemożliwe.
Nie odpowiem panu.
No ja wiem, że pan nie odpowie, bo wpisuję. Nie, no wiem, że pan mi teraz tak nie odpowie, bo to jest sprawa stara, ale skoro mam możliwość to pytanie zadać, bo się tyczy to nie tylko mnie, mamy teraz wszczęte postępowania przez nadzór budowlany o wykup nagród, być może jakieś kary, jeżeli też się nic nie zastosuje. To pytanie po prostu chciałbym dać odpowiedź, na czym bazowaliście i czym się kierowaliście, że takie zapisy
Ja nie tworzyłem aktów notarialnych, ja ich nie podpisywałem.
Ja wiem, że to nie pan, ale pan się twierdzi, że to jest deweloper, tak?
Proszę
Nie, no teraz nie pytania, teraz nie pytania, to pan przekaże, tak?
A czy pan nas wszystkich w biurze zmieści? A czy pan nas wszystkich w biurze zmieści?
Proszę pana, ja już byłem u was w biurze, byłem już u was w biurze i pan Jakub, może pan pamiętasz Jakuba, zarzekał się, że na mojej działce rurociągu nie ma, bo widział sam, jak go wkopywano na polu za płotem. I mówił to nie tylko mi, więc ja już nie mam ochoty chodzić do was i słuchać bajek. Jeżeli jest możliwość wysłania pisma, pytania teraz, jako wynik tego spotkania do was oficjalnie, to chętnie poznam odpowiedź.
Nie, to zdrowie.
Tutaj akurat na plus jest, że pan Henryk jest i nagrywa. Wykorzystam to nagranie, żeby zrobić protokół ze spotkania.
Ale to najpierw się zapytaj pana Henia, czy możesz.
Pytałem właśnie, doszedłem, pytałem się, czy udostępni nagranie.
To jest publiczne.
To nawet będzie na Facebooku.
To jest jedno z nietykalnych kamyczków nieprawd rzucanych na przekonanie nas
Znaczy, tak, ja bym tak dodatkowo chciałbym zauważyć kilka spraw, które też trzeba było poruszyć i które poruszałem tutaj z panią wójt, z panem wójtem. Po pierwsze, pierwsza sprawa to jest wiadomo poprawy dróg, które gdzieś tam deweloper zniszczył poprzez ten sprzęt budowlany, który przejeżdża przez Setankową i Paprykową. Drugi temat to jest placu zabaw, który miał, nie miał, w reklamie jest wykazane, że był przy dawce, tam na końcu Verde Park. No trzecia sprawa to jest kwestia odwodnień, tak? Gdzie tutaj też jest bardzo duży problem, jeśli chodzi o odwodnienie naszych osiedla Harmony, Verde Park i Forplex 2. Problem w tym jest, że deweloper, i tutaj też jest taka uwaga, żeby przy tej nowej inwestycji mieć to w głowie, że deweloper zrobił inwestycję jako jedną całą inwestycję, czyli wszystkie studzienki, jeśli chodzi o wodę opadową, były połączone ze sobą, tak? Czyli wszystkie osiedla, tutaj powiedzmy będzie jedna nazwa, jedna wspólnota czy osiedle, tutaj drugie, tutaj trzecie, to ogólnie obieg tych studzienek jest zamknięty i z ulicy, i tutaj z tych osiedli. Mamy ten przykład właśnie teraz, gdzie jest zalewane najwięcej to Paprykowa, bo tam jest taki dół. Temat jest taki, że woda opadowa schodzi z dróg gminnych, nie jest odprowadzana do systemów gminnych, tylko jest przerzucana na następne wspólnoty, bo to jest system zamknięty, tak? I mamy problem tutaj z tą wodą opadową. I chciałbym tutaj zaznaczyć właśnie, że przy budowie już nowego osiedla, gdzie tu jest ulica, to system odwodnieniowy wód opadowych powinien być samodzielny, tak? Czyli gdzieś tam osobny, jeśli chodzi o ulicę, bo czy to gmina przejmie, czy już przejęła, a oddzielny dla danych osiedli, które będą powstawać, tak? Żeby nie było takiego problemu, który jest teraz i który dzisiaj obserwujemy i walczymy jako mieszkańcy, bo tutaj i działki, i garaże są zalewane, i woda, która spływa z całych tych osiedli, ona wybija na samym dole, na Paprykowej, ze studzienki jednej chłonnej, która nie przyjmuje takiej ilości wody i idzie dalej na ulicę Agawy, Maciejkową
Znaczy z czterech
Spółdzienek jedna przyjmuje to. I to trzeba sobie jasno powiedzieć.
Dlatego był wniosek na poprzednim zebraniu miejskim o to, aby zbadać
Tak, ogólnie tylko
Ale ja nie rozumiem, Michał, czyli co ten nadmiar wody, kto ma nim później się zająć? Czy ma iść do kanalizacji deszczowej gminnej? No chyba nie, bo słuchaj, to jest taki duży obiekt, jak tu rozumiem, to jeden deweloper wszystko robi, powinien we własnym zakresie to zadbać, skoro na wszystko jednocześnie to.
Znaczy, ale nie chodzi mi o ale nie, tak, we własnym zakresie, tylko dlaczego tutaj z osiedli woda, znaczy dlaczego woda na przykład z ulicy Gminnej zalewa prywatne też osiedle.
A to już jest inna sprawa. To jest...
Dlatego, że na pewnym etapie decyzja o warunkach podziałowych po prostu została przejęta, raczej wydana i zostały przejęte drogi z instalacją, która biegnie donikąd. No prosto.
No.
Tak, była droga przejęta po prostu z taką instalacją, jaka jest, ta instalacja po prostu była zrobiona jako obiekt zamknięty całego osiedla.
Biegnie donikąd.
I tutaj jest uwaga przy tym osiedlu też, żeby już od tego obiekt zwrócić uwadze, żeby ta ulica właśnie w stronie Agawy, która będzie łączyć ulicę Agawy i tutaj do ulicy Gminnej, miała już oddzielny po prostu odpływ wody, tak?
Mogę ja?
Proszę.
Fajnie. Ja w ogóle chciałem się zapytać, czy ktoś może z Verde Park jest, bo zawsze na Facebooku jest dużo krzyku i chyba jak zwykle jestem sam. Więc ja generalnie chciałem się zapytać o plac zabaw, bo w pewnym momencie byłem właścicielem, jednym z 40 właścicieli działki 800-metrowej za Żabką, na której w akcie notarialnym mam wpisany załącznik numer 1 plac zabaw. Nie ukrywam, że jak podejmowaliśmy decyzję o zamieszkaniu w tym miejscu, miałem jedno dziecko, drugie było w drodze, więc idealnie plac zabaw, jakieś 200 metrów od domu. Gdzieś 40% mojej decyzji, żeby się tam przeprowadzić, to był ten plac zabaw. No, jeden mój syn ma 3,5 roku, córka ma już 2 lata i generalnie nie mamy się gdzie bawić, ani nie ma placu zabaw. Działka tak naprawdę, rozumiem, fajne to było rozwiązanie, że deweloper oddali działkę, żebyśmy my jako mieszkańcy nie ponosili kosztów placu zabaw gminie, ale na ten moment mamy tak. Nie mamy placu zabaw, nie mamy działki. Gdyby ona była nasza, jako osiedla Verde Park, to już byśmy dawno ten plac zabaw sami sobie zrobili tak naprawdę i nie byłoby problemu. I na ten moment na pismo też odpowiedź z Urzędu Gminy z 24 lipca chyba, ani nie ma tego placu zabaw w budżecie, ani nie ma chyba z tego co wiem żadnych pozwoleń, ani planów na to, żeby cokolwiek tam było. Jedyne tutaj, co z panem radnym rozmawiałem, to starał się o jakieś dofinansowanie, ale nie jesteśmy w stanie wystąpić o żadne dofinansowanie z tego względu, że no nie ma tego placu tak jakby w planach budowy. Więc się chciałem zapytać, na czym stoimy i czy jest szansa, że my w ogóle na wiosnę w przyszłym roku cokolwiek będziemy mieli, chociaż piaskownicę.
I jedną huśtawkę, która wydaje mi się, że nie jest takim wielkim kosztem w tym miejscu, żeby te dzieciaki się mogły bawić, bo tak naprawdę no, plac zabaw na Harmony to też jest śmiechu wart tak naprawdę. My nie mamy placu zabaw, buduje się trzecie osiedle i tych ludzi jest, nie wiem, 700, 800. Większość z nich ma dzieci, mniejsze, większe. I chciałbym się zapytać, czy jest jakiś plan, żeby cokolwiek zacząć, bo dopóki my nie zaczniemy czegokolwiek tam robić, to nic nie powstanie tak naprawdę i będziemy kolejne lata, a nie chciałbym, żeby syn miał 12 lat i żeby ta piaskownica wtedy powstała, bo wtedy już będę pukał tutaj o boisko, a nie o piaskownicę. I czy jest jakiś plan, coś się zmieniło, czy deweloper, nie wiem, ma jakiś plan na to, czy gmina ma jakiś plan na ten plac zabaw, jak wygląda sytuacja?
Znaczy pytanie do gminy czy do dewelopera?
I do dewelopera, i do gminy.
Ale pan nie odpowie na to pytanie.
Jasne, jasne. Z tego co ja pamiętam, myślę, że tak, że dobrze pamiętam, to w warunkach zabudowy, jakie deweloper otrzymał, był zapis o dodatkowych miejscach postojowych i one są zlokalizowane wzdłuż ulicy Sadzankowej na terenie tej działki drogowej gminnej i o przeznaczeniu terenu pod teren rekreacyjny, dokładnie nie plac zabaw, a teren rekreacyjny. I według tych parametrów i założeń ten teren przygotowaliśmy i przekazaliśmy.
No na załączniku do umowy, jaki mam, na
Tak samo jak i miejsca postojowe.
A odpowie...
załączniku numer 1 do umowy, jaki mam, graficznym, który jest integralną częścią umowy, jest generalnie, Piotrek, napisane, że jest to plac zabaw. I jest podpisane przeze mnie, przez dewelopera, jest to załącznik numer 1.
No, teren rekreacyjny, plac zabaw to już jest...
I generalnie jest też wpisane, tak naprawdę byłem współwłaścicielem działki
Oj, tam
I tam aktów się nie ściągał.
i generalnie nie ma tej działki, no.
A kto jest obecnie właścicielem tej działki?
No ta działka jest, działka jest.
Gmina Kosakowo.
Gmina Kosakowo, no to w tym momencie gmina może działać.
No i właśnie gmina i...
Tak samo jak i miejsca postojowe, przepraszam, słowo, tak samo jak i miejsca postojowe, tak i ten teren jest wskazany, jest przygotowany, został wyrównany i tak dalej.
Znaczy
Tak, według tej umowy, którą my, do czego się zobowiązaliśmy, czyli utrzymując warunki zabudowy, no to wszystkiego dochowaliśmy oczywiście, dotrzymaliśmy tego.
efekt jest taki, że placu zabaw nie ma.
Nie, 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 chodzi o teren przeznaczony pod plac zabaw.
Ten teren rekreacyjny, gdzie on jest zlokalizowany?
Za Żabką.
Za Żabką, tam gdzie już...
On jest w samym narożniku, tak, w narożniku tamtym północno-zachodnim.
Jest taki 800 metrów.
Północno-zachodnim narożniku za parkingiem, za Żabką, na linii zabudowy.
Czyli stworzenie terenu rekreacyjnego nie wymaga...
Nie, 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 to jest teren przeznaczony pod plac zabaw.
Aha, ale mówił pan, że miałby powstać teren rekreacyjny.
Tak. On jest nazwany terenem rekreacyjnym.
Tak, To nie wymaga postawienia żadnej infrastruktury, tak? Wystarczy wygładzić teren i to już jest teren rekreacyjny.
Tak. Tak.
To faktycznie można się łatwo wywiązać z takich zobowiązań. Ktoś wpuścił teren
Państwo miasto.
My nie zobowiązaliśmy się.
rekreacyjny i w okresie wyobraża sobie trochę inną sytuację niż takie, że dostanie kawałek placu i zrób sobie co chcesz. Znaczy nawet się nie może zrobić co chcesz.
Nie, nie. My nie zobowiązali, nie byliśmy zobowiązani do budowy placu zabaw, a do przekazania terenu pod taką budowę.
A tutaj mówi właściciel, mieszkaniec, że był zobowiązany, czyli to była umowa stricte o placu zabaw.
No mam jak nic napisany plac zabaw generalnie i tak mam, mogę wszystkim tutaj pokazać, jeżeli ktoś by chciał zobaczyć, zajrzeć. I tak też było mówione, że ten plac zabaw, no a nawet jeżeli tego placu zabaw nie ma, no to byłem właścicielem 1/40 działki 800-metrowej i generalnie też działki nie mam, a może chciałbym sobie tam pójść i nie wiem, grilla odpalić albo cokolwiek, ale ani nie mam działki, ani placu zabaw. I taką samą sytuację miałem, jak mieszkałem na Pogórzu, że też miałem działkę, zostaliśmy wywłaszczeni, bo była budowana ulica Kościuszki. Tam chociaż dostaliśmy po 3,5 tysiąca złotych na głowę. No tutaj w tym momencie nie dostaliśmy ani nic za działki, ani nie mamy placu zabaw. Jakbyśmy dostali chociaż po 3000 złotych zadośćuczynienia, to byśmy się zrzucili i w 40 mieszkań 120 tysięcy zainwestowali w ten plac zabaw. No a na ten moment...
A to rozumiem, że część tej działki to macie każdy mieszkaniec to miał z tej działki rekreacyjnej, tak?
No tak, no to było wszystko nasze tak
Coś tam.
Ale to
To jak jest
naprawdę.
był wasz udział?
zabrane przez gminę, to co to z RIP to poszedł czy co?
To był wasz udział, Bartek? Bartek, to był wasz udział?
Słucham? No generalnie mieliśmy to
No to generalnie wtedy, jeśli ktoś wam waszą nieruchomość po prostu w jakiś sposób zabrał, no to to jest poważna sprawa.
Ona została przekazana w jakiś sposób umową, tak?
przekazana w ramach darowizny do gminy Kosakowo.
No tak. A. A, czyli przekazałem, było jakieś
No ja nie przekazywałem. Ja nie przekazywałem tak naprawdę, no i problem polega na tym, że już to mało kogokolwiek tam interesuje, ale no zacznijmy ten plac zabaw, bo tam tak naprawdę za chwilę jest kolejne osiedle i tam się...
To są dodatkowe obostrzenia przecież. Wymuszone są place zabaw rekreacyjne dla.
No wydaje mi się, żeby zacząć, to nie są koszty jakieś nie wiadomo jakie.
Ale to były spotkania dotyczące Funduszu Sołeckiego na przyszły rok, bo mógł pójść taki wniosek też.
No mógł pójść, tylko że z funduszu nic nie zrealizujemy, bo na ten moment nie ma planu zagospodarowania tych pieniędzy.
Nie wiem, taki plac zabaw to jest około 200 tysięcy, no 200 tysięcy przedział budowy placu zabaw na
No to kosztowne
Można
takim polu.
zabawy.
go wieloetapowo realizować.
Albo współfinansować.
Na ten moment w odpowiedzi od pani Aleksandry, to jest stan na 24, wskazana działka została przekazana gminie Kosakowo przez dewelopera w drodze darowizny. Celem gminy jest urządzenie na tym terenie placu zabaw, jednak nie posiadamy jeszcze dokumentacji pozwalającej na Więc to jest pismo tak naprawdę sprzed 2-3 miesięcy, więc nie wiem, czy coś się zmieniło, więc nie da się tego zrealizować z funduszu sołeckiego, ponieważ no, nie da się przeznaczyć pieniędzy na coś, według mojej wiedzy, na co się nie da przeznaczyć, bo jakbyście zapisali pieniądze, to formalnie nie można ich wydać na to, bo nie wiem, czy no nie ma jakiejś dokumentacji, generalnie nie wiem do końca jak.
Generalnie w pierwszej kolejności trzeba sprawdzić, co tam miejscowy plan zawiera, następnie stworzyć projekt. I dopiero wtedy ewentualnie z funduszu sołeckiego jesteście w stanie cyklicznie co parę lat, przez parę lat to zbudować.
No tak, no dlatego mówię, no o to chodzi.
Ale gmina może to dofinansować.
Może, tak, ale no generalnie w ten sposób można to zrealizować.
Dlatego mówię, że no na tym zebraniu nie było sensu tego składać, bo wiemy, że dokumentacji nie ma.
Tak.
Ale no skoro teren został przekazany gminie, to dlaczego teraz mieszkańcy mieliby projekt tworzyć? To raczej już właściciel terenu powinien ten projekt wykonać.
No na ten moment właścicielem jest gmina Kosakowo.
No tak.
No tak, ale pieniądze z funduszu sołeckiego jakby są również częścią funduszu jakby gminnego, tak? I to wy decydujecie, na co te środki mają zostać przeznaczone.
Mieszkańcy decydują.
Tak, mieszkańcy, na co ta kwota ma zostać przekazana.
Muszą przyjść na zebranie.
I w tym momencie przykładowo 10 tysięcy tak przeznaczacie na zaprojektowanie placu zabaw na działce takiej i takiej.
No mógł pójść taki wniosek.
No i wtedy w kolejnym roku, jak już macie całą dokumentację, stwierdzacie, jesteście w stanie w tym roku kupić to, to i to, ale musicie zrealizować jeszcze coś tam, więc resztę zabawek kupicie w kolejnym roku.
I syn pana osiąga 12 lat.
Nie, no to są no, ale ja wiem, chałupniczym sposobem, ale to jest...
Wniosek do budżetu po prostu.
Znaczy na ten moment cokolwiek byśmy chcieli, nawet piaskownicę, sami byśmy wysypali sobie piasek, ale za chwilę pójdzie pismo od jednej i drugiej sąsiadki, że jej się to nie podoba, osoby, które wysypały ten piasek, za chwilę będą ciągane i tak to się by skończyło, więc wolelibyśmy się za to zabrać tak, żeby to było formalne.
Znaczy nie jestem przygotowany co do wniosków, ale taki wniosek złożyłem na odchwaszczenie chociażby tego terenu, bo tam już chwasty są i no niestety nie było to zrobione. Także z tej strony. Jeżeli ktoś nie, znaczy jeżeli nie ma już pytań, to dziękuję bardzo za poświęcony czas i mam nadzieję, że przy następnym spotkaniu już inaczej to będzie wyglądać. Nie starczy tego.